Opowiemy teraz o kajaku, który pochodzi z Grenlandii. Zbudowany nie na Grenlandii, tylko w Norwegii przez norweskiego szkutnika w dwa tysiące drugim roku, także jest stosunkowo młody, ma tylko dziewiętnaście lat. Natomiast no, jego wzór jest na naprawdę wiekowy, można powiedzieć starożytny i, i najstarsze takie urządzenia pływające mają co najmniej dwa tysiące lat, są potwierdzone dla przełomu na naszej ery. Natomiast na Grenlandię dostały się później, bo w dwunastym wieku, razem z wędrującymi od strony Alaski Inuitami, czyli ludem, który popularnie nazywa się Eskimosami. Tego typu kajaki kryte skórą są charakterystyczne dla olbrzymiego obszaru sięgającego co najmniej od Grenlandii po cieśninę Beringa, po Czukotkę nawet na, na Syberii. Wewnątrz nie, nie widać tego, jest szkielet zbudowany z drewna. Na Grenlandii używa się drewna przynoszonego na brzeg wyspy przez morze. Cały ten szkielet wewnętrzny pokryty jest skórami fok, zszytymi nićmi wykona-, wykonanymi ze ścięgien zwierząt. Żeby taką powłokę skórzaną przygotować, kobiety Inuitów muszą w-, najpierw wyprawić skóry i to nie jest łatwe zadanie, ponieważ muszą centymetr po centymetrze przerzuć tą skórę, żeby uczynić ją giętką. Także no, no niestety niekorzystnie to wpływa na ich uzębienie. Oprócz tego możemy zobaczyć, że są tutaj części z kości. Zwykle wykonuje się je z kłów morsów.
Jest to typowo myśliwska łódź Inuitów. Służyła do polowań na ssaki morskie. Podczas zespołowego polowania zabijano wieloryby. Polowano na ptactwo, gęsi, no i łowiono też z, z kajaka ryby. Możemy tutaj zobaczyć harpun, czyli taką włócznię z odłączającym się grotem. Harpun jest połączony rzemieniem z, ze skórzanym pływakiem. Kajak jest charakterystyczny też dlatego, że budowano go jakby na miarę każdego myśliwego. Był on tak dopasowany jak ubranie. Wypływając na polowanie, myśliwy łączył się dodatkowo z kajakiem za pomocą swojej kurtki. Ona przylegała ściśle do, do ciała, nie wpuszczała ani przez rękawy, ani przez otwór w kapturze wody. I jej dolna część była jakby zaciskana, przywiązywana do włazu dla wioślarza. Miał taką umiejętność, którą nabywał od dziecka, że potrafił dokonać obrotu pod wodą i powrócić do postawy pionowej. Była to umiejętność no, na, na wagę, na, na cenę życia. No, kajaki były też bardzo lekkie i kiedy wioślarz dobił do brzegu, mógł przenieść na głowie kajak bez problemu do swojej osady.